pięćdziesiąt lat po wystawieniu pierwszego w historii ciągnika koncepcyjnego na Światowych Targach Expo w Japonii, Kubota w dniach piętnastego szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku przedstawia nowy koncept X tractor cross tractor. Ten wyposażony w sztuczną inteligencję i zasilany elektrycznie ciągnik jest całkowicie autonomiczny i stanowi wizję przyszłości rolnictwa według firmy Kubota. Po wprowadzeniu w dwa tysiące siedemnastym roku na rynek ciągników AgriRobo, firma Kubota przedstawia nowy koncept z wieloma nowościami technologicznymi, przyspieszając swoje starania na rzecz wprowadzenia rolnictwa inteligentnego na pełną skalę. Stosując się do zasad identyfikacji wizualnej ciągników Kubota, firma stworzyła opływową formę, inspirując się ideą harmonii z naturą, mając na uwadze ochronę środowiska. System oparty na sztucznej inteligencji bezzałogowego ciągnika na podstawie danych dotyczących na przykład warunków pogodowych czy współczynnika wzrostu wybiera właściwe działania i w odpowiednim czasie je realizuje. Celem jest osiągnięcie całkowitej autonomiczności maszyn Kubota. Możliwe jest również automatyczne przesyłanie danych zebranych przez ciągnik do innych maszyn, co pozwala na skuteczne centralne zarządzanie pracami. Maszyna zasilana jest w stu procentach elektrycznie dzięki połączeniu akumulatorów litowo-jonowych z bateriami słonecznymi. Czterogąsienicowy układ napędowy umożliwia stabilną autonomiczną jazdę nawet po nierównych i podmokłych polach. Napęd elektryczny wbudowany w koła umożliwia zmianę prędkości obrotowej każdej z gąsienic. Więcej o nowym koncepcyjnym ciągniku Kubota przeczytasz na portalu maszyny dla farmera kropka p l.